Ten jeden ciacho, ciacho na pewno, co nie?
Kurwa.
A ten drugi niebieski to ja nie wiem, kurwa.
Ej, ale ten niebieski z Polakiem.
Jest, kurwa, w końcu!
Ty, słyszysz?
Co jest?
Ten, co pierwszy dołączył, on ma odznakę za 10 lat grania w CS-a.
No, no, no. To pięknie, kurwa, powinien coś ogarniać.
Chłopie, kurwa, mam 7 pinga.
Kurwa, chciałbym mieć taki ping.
<laughs>
Pa, kurwa, ustawienie mamy. Każdy idzie tam, gdzie chce, kurwa, i...
Ja ci powiem tak, ja teraz kurwa idę Andre, idę kampić. Szmaty teraz dostaną w pizdę. Niech tylko przyjdą. Under coś? B coś, B coś, B, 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 B. B to będzie. B, B, jak chuj będzie. Andrzej nie widzi przede mną. To Under dwóch około.
Cofnij się, cofnij się.
Under dwóch. Masz chłop.
Spokojnie, cofnij się. Nie stój tu.
Kurwa, czy ja ci bejtuję tutaj jak coś.
Jeden. Dobrze, to jeszcze jeden jest. Obity.
Wiem, wiem, ale ja cofam, mam mało, co nie?
Obity. O, bo możesz go zraszować, bo on jest obity.
Ja będę skakał i bejtował najwyżej.
O, odbij go, odbij.
Ty tam stój, jak coś, łoboda.
Niech go zraszuje, bo mam minus 33 i jest, kurwa, jesteście w lepszych sytuacjach. Raszuj go.
No ale nie ma co raszować, kurwa, stracimy broń, ja pierdolę.
No mówiłem, że nie stracicie, bo jak Łoboda ma auga, to wiem, że ma celność lepszą.
On miał w sumie więcej HP, co nie? Ja nie chciałem wychylać, kurwa, bo miałem strasznie mało.
No. I kurwa, znowu nie mam pieniędzy. Kurwa mać.
Masz.
Dzięki.
Ja pójdę.
Nie no, kurwa, ja w końcu.
Czemu?
<laughs> Tak o, przejść się. Okej. <laughs> Ale wiesz, co mi się najbardziej podoba?
No.
Nie ma toksików, nie ma kurwa nic takiego.
No, dokładnie.
Wszystko się zgrało. Co jest kurwa?
Skąd? Ja sprawdzę ten, rampę.
Under. Czaisz to, że hop wyszedł mi Free Fire bania? To B, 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 B. Bo kroków dużo na B, aparta. I under były. Sprawdźcie ktoś under.
Zostanie.
Sprawdź under.
Under czysty.
Nie no, nie pikuj go.
Jeden mid.
Za w środku za tym.
Dobra, mamy pakę, nie ten, nie pikujemy, co nie? Ja pójdę na schody, jak coś, jakby plecy robili z rampy albo... Ten ciacho ładnie napierdala.
Ale no. Tu.
No.
Ostatni mit, za skrzynkami. Low HP, bity. Dobrze.
Kurwa, ej, fajna ekipka, w sensie fajnie mi się z nimi gra, co nie?
No.
Ty chcesz coś simple?
Nie, ja chcę właśnie z Diglem zagrać, zobaczyć, co będzie z Diglem.
To, nie no, ja ci M-kę mogę dać, na szybko.
Nie, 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 nie.
Masz, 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 masz.
Jezu, dzięki. Trzecią rundę pod rząd już mi coś dajesz.
Dobra, kurwa, mam pieniądze, to kupuję.
Chuj, teraz spalę, kurwa, tą jebaną, tą jebaną. O kurwa, o kurwa, jestem w piździe. No, byłem w piździe. Under mid ogólnie raszują. Co tam ktoś był? Under mid. Słyszysz? Ej.
Słyszę, kurwa. Ja tu B pilnuję, żeby nie było.
Wątpię, że tam ktoś będzie. Tam ich dużo było, tam under było. Z dwóch na P. O, jeszcze jeden pit jest.
Tylko ja nie chcę odpuszczać tego B, jak coś.
No, dobra. Jeden może. A, mid, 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 mid. Sprawdźcie, mid mi się wydaje będzie. Mid coś się popatrzeć.
Ja pierdolę, jakiego raka dostałem. Jeden, ostatni mid.
Mid, mid ze skrzynkami.
Ej, takiego raka dostałem, ja nie wiem, co się teraz dzieje.
No właśnie też raka dostaję takiego kurwa czasami, że mówić A. Bo teraz raszowali konektor w dwójkę.
No ale o, dobra, paka już jest, widzę.
O, widzisz? Gdzie jest paka? Aha, no, w konektorze? Koło konektora.
Koło konektora, no.
Dwójeczka chyba, nie?
No.
Oj, oj.
Wow.
O, żyj.
<laughs> Jeb.
Oj, dostałem. Jeb.
O kurwa!
Mogą być forest i konektor. Dobrze. No i ostatni.
Dobra. Leder ostatni.
Simple, weź AWP ze shorta.
Właśnie, o kurwa. Gdzie dokładnie?
To...
Aha, dobra, widzę.
Leży.
Kuchnia był.
Weź go może zraszuj, co? Bo ty masz kałacha. Chyba że zamienimy się i ci dam AWP, to kałacha.
Czekaj, mogę zraszować, no.
No to zraszuj, tam jest na pewno.
Bomba jest w TV.
Tylko uważaj, bo może mieć jakiegoś Negewa albo coś takiego.
No wiem.
Jaka to jest dla mnie kurwa, nie jest nawet broń. To jest kurwa gówno jakieś chyba. Nie da się tego kurwa kontrolować.
Gdzie lecimy?
B, B. Lecimy B i chuj, pierdalamy się. Mogę pierwszy wpierdolić.
Jak coś tu się nie zatrzymujemy, co nie? Taki wpierdalanko ma być tyle.
Dajcie ja się pierwszy wpierdolę.
Tylko jak coś to patrzy ktoś under, kurwa, żeby plecy nie wyjebał się ktoś. Jazda, jazda. Wszyscy na szorcie byli.
Ale laga dostałem.
Ja pierdolę.
Ej, to nienormalne, kurwa, wszyscy, w sensie w trzech, kurwa, shorta wyjebali.
No, łatwiutko się nam daje tapę.
A.
No serio ci mówię. Kurwa czas.
Kurwa.
Jak ktoś kewa nie ma, to spoko, ale...
Lecka. No widzisz?
A możliwe. Dobra. A, bo nie, bo jest to
Nie, no super.
Dzięki za grę.
Dzięki za grę.
Może jakiegoś Apranga? Dwóch cholerce, które wyglądało. Dobrze, że. Co typ ma za nika, kurwa, przecież. Aha, typ. Aha. Co to typy mają, kurwa, za nick? Mogę tam rzucić mołotow.
Wchodzą ci na dupę?
<laughs> No.
No typ stoi mnie kampi, kurwa. O.
A głupka.
Patrz, jakiego chłopa ma aima, ja pierdolę.
Dobrze gra, no.
No, w chuj dobrze gra. Patrz, patrz, patrz. Wylatuje, robi double killa, patrz.
<laughs>
Patrz, patrz, patrz. Co się śmiejesz? No, to się. Pierwszy poszedł, teraz patrz drugi, patrz. Patrz, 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 patrz na to. Patrz.
Grenade mi chujpa.
Patrz, co robi, patrz, co robi, patrz, co robi, patrz, co robi Iwan. Ja pierdolę. Patrz, patrz, patrz. Patrz, mówiłem ci?
Zajebiście.
A ty się kurwa śmiałeś, mówiłem ci, kurwa.
Nie no kurwa, ja się nie śmiałem, że... W sensie nie, ja nie.
A. Nie, nie no.
I jest jeden pałac jak coś. Co jest do kurwy? Kurwa, defa nie mam. Ej, pałace ostatni, pałace. Kurwa, co robi?
Kurwa. Defuj, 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 defuj.
No defuję. Co jest?
To żeś dojeba. Kitchen, kitchen, kuchnia, kuchnia. Bierz kałachę i patrzy kuchnię. Gdzieś koło kuchni, na 100%. Nie masz czasu. A masz defa, ale masz defa. Defuj, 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 defuj. Zdążysz chyba. Chyba zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Dąży.
Zdążysz, zdążysz. Kurwa.
Kurwa. Jeden schody. No i kurwa znowu.
Jaką ma kurwa reakcję. O, już, już. O, widzisz, jaką ma kurwa reakcję? Dobrze.
A, u góry.
Ej, po lewej, no, góry.
Zabity.
Zabili go.
Co to jest?
C, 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 C.
CT, CT.
Jest prawo. O, dobra, to jest ostatni. To idź go weźmiemy. Chłop jakiś 300 IQ, kurwa, grasz. Dobra.
O, jest na pizdzie. Kurwa.
Co jest?
Dzięki za grę.
Dzięki za gierę.
Dzięki, dzięki.
Kurwa, ranka, proszę. Proszę.